Yo, siemka, z tej strony Paweł i witam was w moim kolejnym poradniku. A w dzisiejszym poradniku pokażę wam, jak i skąd pobrać Need for Speed World. A więc wchodzimy w stronę world.needforspeed.com. Link do tej strony będzie w opisie. A więc wyskoczy wam taka strona. Następnie wklikacie w górnym rogu register. O, ja już jestem zalogowany, to się wyloguję. No i klikacie register. I tutaj w pierwszym wpisujecie wasz e-mail. Ja wpiszę też. O. W drugim wpisujecie hasło. Tutaj powtarzacie to hasło. Tutaj dajecie kiedy, znaczy pierwszy to miesiąc, drugi dzień, a trzeci to w którym roku. Następnie wybieracie wasz kraj. Tu oczywiście, że wybieracie Polskę. Tylko trzeba tutaj najpierw znaleźć P. Poland, o, jest. Dobra, language Polish i zaznaczacie te trzy punkty i dajecie create account. Ja tego nie dam, bo ja już mam, jeszcze się zarejestrowałem. Następnie, żeby pobrać, to klik play for free. Tutaj się logujecie na swój e-mail, którego właśnie podaliście. O, i klikacie login. No i tutaj wam już się zacznie pobierać. Ja tu zatrzymam sobie. O. To już możemy wyłączyć przeglądarkę. Następnie wyskoczy wam okienko, które mi zaraz się pokaże. Niestety to ten Word się długo wczytuje, więc będziecie musieli troszkę poczekać.
O. Tu wyskoczyło wam takie okno. Tutaj się logujecie tak, jak zalogowaliście się na stronie. E-mail, tutaj hasło. Tutaj wybieracie serwer, na którym chcecie grać. Ja polecam wam ten pierwszy, Chance EU, bo wybieram EU, bo z Europy jestem. No i klikacie EU. Tutaj wpisujecie hasło. O, i klikacie login. Następnie was przeniesie do takiego jakby okna. I tutaj wam zacznie się ta cała gra pobierać. Tutaj macie informacje i tutaj różne takie badziewia. Tutaj macie, ile boostów macie. O. No i tutaj oni się zaczyna pobierać. Jak już się to wam pobierze, to po prostu klikacie graj i przechodzicie w tam cały proces zakładania sobie konta na Need for Speedzie. A więc to wszystko w dzisiejszym poradniku. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, to nie zapomnijcie hitnąć lajka, a jeśli... No i skomentować tego filmu. A jeśli chcecie być na bieżąco z tymi moimi poradnikami i różnymi grami, no to subskrybujcie mój kanał. No i powodzenia w dalszej grze Need for Speed. Więc na razie i cześć.